Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie i zabieram Was na przegląd do Lidla. Zobaczycie dekoracje wielkanocne i zobaczcie, mamy tutaj duże figurki za 60 zł i tutaj mamy takie małe koszyczki za 12 niecałe złote. Są to koszyczki filcowe i na przykład mamy taki z trawką. Tutaj jeszcze są takie zajączki za 6 niecałe złotych. Zobaczcie. One są doklejone. Fajnie wyglądają. Tutaj jest taki zajączek różowy i jeszcze mamy koszyczek żółty. Dekoracje za 30 zł to są takie podświetlane LEDem albo zajączki, albo jajeczka. I tutaj zobaczcie, tak wygląda te jajo. Mamy jeszcze w koszach takie fajne świeczki i tu jest na przykład taka, ona ma kształt kwiatka. Ten też, tutaj u góry ma, ta też ma u góry kwiatki, a ta ma dookoła kwiatuszki takie malutkie i trzy kolory, cztery kolory tych świec. Co jeszcze znajdziecie w koszach, to takie dekoracje na patyczkach i na przykład tutaj są jajka bądź takie zawieszki w woreczku, małe jajka i większe jajka. 7 zł te dekoracje. Gumowe tulipany. Widzę trzy kolory. Tak się prezentują. Bukiecik nawet fajny. No i te zajączki to jest hit. Zobaczcie, 30 zł. I mamy takie dwa zajączki na regulowanych nogach. Wieniec wielkanocny 30 zł i tutaj są takie dwa modele, albo ten, albo ten tutaj z jajeczkami. Za niecałe 4 zł możecie kupić takie drewniane ozdoby wiosenne i tu macie ptaszki albo motylki. Tu akurat jest zestaw trzech motyli, a tutaj mamy dwa. Jeden mniejszy, drugi większy i widzę różne kolory. Łańcuch świetlny, słuchajcie, 15 niecałe złotych, takie popękane jajka, bardzo ładnie wyglądają i macie tam w środku 10 takich jajek. A tutaj 13 zł To te dekoracje drewniane tu w tych pudełkach i zobaczcie, macie albo kwiatek i jajko, albo takie zajączki. To są dekoracje drewniane, a tutaj jedynie jest ten zajączek z tego baranka. Świeczki, zobaczcie, jakie ładne, one pięknie pachną. Cena to 15 zł i jeszcze u mnie została taka. Chociaż jeszcze mam tutaj taką w szkle, zobaczcie. Podstawa taka korkowa. Co my tutaj jeszcze znajdziemy? Pościele. Pościele są w fajnych cenach. Kupicie bawełniane pościele. Na przykład tutaj mam taką z falbanką. Wykończenie jest na falbance. 30 zł kosztuje ten najmniejszy rozmiar 140 na 2. I tutaj są takie kwiaty, widzę tylko. Tam 50 zł kosztowały te 160 na 2. O, zobaczcie, takie ładne kwiaty. Mamy jedną poszewkę. Znajdziecie również takie naklejki, niecałe 4 zł, bądź barwniki do jajek. Tu jeszcze widzę są doniczka albo wazon za niecałe 10 zł. I już Wam wyciągnę taki wazon. On jest tak cieniowany i po środku leci taki, no może niżej niż środek, taki biały pasek. I tu jeszcze jest taka doniczka. I kolejna pościel 60 zł i tutaj widzę 85. I to jest ta duża pościel, bo mamy tutaj 2,20 na 2, dwie poszewki 70 na 80 cm. Bardzo ładne tutaj są takie delikatne kolory. Co tu jeszcze? 25 zł mamy obrus lub zestaw, tu widziałam dwa bieżniki, o, zobaczcie, na przykład takie, czyli tutaj to za 25, a za 10 zł dwie poszewki na poduszkę i tutaj macie nawet spory wybór. Powtarzają się te kwiaty, które były w pościeli za 30 zł. Tu mamy kolejną, 40 zł i 50, taka pościel. Wymiary to 140 na 200 cm. I w fajnych cenach są też prześcieradła 30, 25 zł. I tutaj jak kupicie drugi, to zapłacicie 50% mniej. I te prześcieradła jeszcze tutaj są. Tu jeszcze mamy koce, zobaczcie, 20 zł, ale ładne. 100, czekajcie, jaki to jest wymiar? 130 na 170 centymetrów. I jeszcze jest taki szary.
35 prześcieradło 180 na 2, to takie duże. Tutaj są jakieś, widzę, kuferki na przykład na kosmetyki, na jakieś takie, wiecie, mogą być nawet, nie wiem, czy tutaj prostownica się zmieści, chyba nie, bo to jest taki mały kuferek, ale szczotki i różne takie gadżety się zmieszczą. 50 zł ten kuferek. No i tutaj mamy 100 zł lokówki. Kolejne pościele, słuchajcie, bardzo, a nie, tutaj będzie narzuta. To są narzuty, czekajcie, to są narzuty, ale śliczne. Mamy takie, no zobaczcie, takie wykończenie takiej falbanki. I ta narzuta kosztuje 50 zł. A tutaj piżamy damskie. Narzuta miała wymiary 2,20 na 2,40. A tutaj 25 zł piżamy damskie. Tutaj 35 męskie piżamy. Zobaczcie, coś takiego. I jeszcze mam jedną taką. To by było na tyle, jeżeli chodzi o poniedziałkową gazetkę. Tak więc zapraszam Was jutro na część drugą z Biedronki i Lidla, a dzisiaj lecę teraz szybko nagrać dla Was promocję tygodnia z Action, tak więc słyszymy się wkrótce. Trzymajcie się ciepło. Cudownego dnia Wam życzę. Dziękuję za wszystkie komentarze, łapki, subskrypcje. Ja uciekam. Pozdrawiam Was cieplutko. Trzymajcie się. Cześć.